Od wersji trzy zero zero Publiker obsługuje katalogi oparte o skrypt SeoKatalog. Drugą ważną nowością jest możliwość integracji Publikera z serwisem dev by captcha kropka com, który umożliwia zaawansowane rozpoznawanie tokenów graficznych i tym samym automatyczne do-, dodawanie wpisów do bardzo wartościowych katalogów. Do tej pory w ramach katalogowania serwisu publiker kropka p l mieliśmy utworzone dwie grupy. Jedna grupa do katalogowania re-, automatycznego, druga do katalogowania ręcznego. Ze względu na fakt, że S E O katalogi bardzo często są moderowane, chcieliśmy utworzyć osobną grupę do katalogowania właśnie w S E O katalogach, tak aby przygotować specjalnie specjalne teksty, które będą starannie przygotowane, które, których będzie dużo, tak aby były w miarę unikalne. Najlepiej, najprościej jest stworzyć taką grupę poprzez skopiowanie grupy poprzedniej. W ten sposób, w szybki sposób utworzymy grupę, która będzie przeznaczona do katalogowania w S E O katalogach. Nowym linkiem, który pojawił się w wersji trzy zero zero, to jest link informacja o firmie. W tym miejscu możemy zdefiniować dane, które będą potrzebne do uzupełnienia niestandardowych pól w S E O katalogu. Mamy więc takie pola jak nazwa firmy, dane kontaktowe, dane dotyczące samej firmy, takie jak N I P, REGON. Mamy w końcu współrzędne mapy Google. Jeżeli nie wiemy, jakie te współrzędne są, możemy je tutaj na mapce odnaleźć, zaznaczyć punkt, skopiować te współrzędne i wkleić w tym miejscu. Przejdźmy teraz do zakładki linki. Promujemy tylko stronę główną i widzimy, że mamy już sześćdziesiąt sześć wpisów opublikowanych w S E O katalogach, które zostały to wpisy wysłane, opublikowane, czyli prawdopodobnie przeszły pozytywny proces moderacji i zostały odnalezione. Na liście tych linków mamy datę odnalezienia tych wpisów. Dzisiaj jest dziewię-, dziewiętnastego marca, tych wpisów zostało odnalezionych pięć, osiemnastego marca trzy, siedemnastego marca jeden i tak w kolejnych dniach te linki się pojawiały. Ze względu na to, że są to daty odnalezienia wpisu, a bardzo często katalogi są moderowane, więc nie mamy wpływu realnego na to, kiedy rzeczywiście wpis zostanie przez administratora opublikowany. Stąd też liczby, które tu się pojawiają, no mogą być różne. Jednego dnia może być to jeden wpis, innego dnia może być tych wpisów więcej. I tak widzimy na liście, że każdego dnia tutaj te wpisy się pojawiały. dwunastego marca trzy linki, dziesiątego marca znacznie więcej tych linków. I tak kolejne dni widzimy, że te linki były publikowane w tych w katalogach.
Przejdźmy teraz do konkretnych adresów wpisów w naszych katalogach, abyśmy mogli sprawdzić, jak rzeczywiście te wpisy wyglądają. Pierwszy katalog, mamy wpis dodany, prawidłowo dobrana kategoria. Tutaj również widzimy pola niestandardowe, takie jak miasto, ulica, faks, telefon, województwo. Przejdźmy do strony głównej, żeby zobaczyć, jaki jest PageRank tej strony. Mamy PageRank trzy, czyli bardzo wartościowy katalog. Kolejny katalog, nasz kolejny wpis. Jeżeli katalog umożliwia dodawanie linków treści, to Publiker automatycznie te linki umieszcza. Niestety nie zawsze one są widoczne, dlatego czasami ciężko je zlokalizować. Tutaj mamy ten link, tutaj mamy link jeszcze i w tym miejscu. Tutaj są pola raczej standardowe. Przejdźmy do strony głównej, zobaczmy, jaki tutaj jest PageRank. Mamy PageRank trzy. Kolejny wpis, tutaj może jakieś linki. Nie, nie ma. Przejdźmy do strony głównej. PageRank dwa tym razem. Następny wpis, tutaj ładnie widać te odnośniki do naszej strony. Przejdźmy do strony głównej. Tutaj PageRank dwa. Kolejny wpis. Trzy linki w treści. PageRank trzy. Kolejny wpis w katalogu, katalogu firm. Tutaj mamy jeden link w treści. I tutaj mamy dużo pól niestandardowych, które zostały uzupełnione danymi, które podaliśmy w panelu administracyjnym Publikera. O, tutaj mamy mapkę również sytuacyjną z lokalizacją firmy. Przejdźmy do strony głównej. PageRank trzy.
Kolejny wpis. No, tutaj jest link w treści. Też PageRank trzy. Tutaj również PageRank trzy. Zobaczmy jeszcze kilka. To był ten ostatni nasz, który odwiedzaliśmy. Kolejne linki, które pojawiają się w opisie. Tutaj również PageRank trzy. Kolejny wpis. PageRank trzy. PageRank trzy. Widzimy, że te opisy są starannie przygotowane. Nie ma tutaj uciętych jakichś zdań. Linki są wstawione pod określone frazy, które żeśmy zdefiniowali dokładnie. Do, prawidłowo dobrane są kategorie. Także ten wpis niczym nie różni się od wpisu, który byłby dodany całkowicie ręcznie. Wpisy są wysyłane, akceptowane i o to, i o to nam chodzi. Tutaj mamy kolejne linki w treści. Tutaj widzimy, że są tylko dwa te linki. Prawdopodobnie katalog umożliwia do, na dodanie tylko dwóch linków w treści. Tutaj również mamy PageRank trzy, czyli w ten sposób zyskujemy bardzo wartościowe linki do naszego serwisu. Tutaj kolejny katalog firm i tutaj znowu widzimy, że mamy uzupełnione pola niestandardowe, również mapka sytuacyjna. Przejdźmy do strony głównej, tutaj PageRank trzy tego katalogu. Kolejny wpis. Tutaj również mapka sytuacyjna. PageRank trzy. Kolejny wpis. PageRank trzy. Jeszcze jeden.
PageRank trzy. O i tak możemy sobie otwierać jeszcze kolejne wpisy. PageRank trzy. Tutaj jest PageRank jeden, PageRank dwa, tutaj PageRank jeden, tutaj również PageRank jeden. No i kolejne wpisy, które publikują się każdego dnia właściwie.